Poland posiada bardzo szerokie spektrum nawozów dolistnych. Jako firma wiodąca, jeżeli chodzi o produkcję nawozów dolistnych na świecie, mogliśmy wypracować sobie, wypracowaliśmy bardzo dobrą technologię nawożenia dolistnego wszystkich roślin uprawy rolniczej, ale w tym również i kukurydzy. Jeżeli chodzi o kukurydzę, naszym podstawowym, bazowym produktem jest Yara Vita kukurydza. Yara Vita kukurydza w swoim składzie zawiera bardzo dużą ilość fosforu, bo aż 440 gramów, zawiera potas, magnez i oczywiście cynk. Dlaczego tak dużo fosforu jest w naszym nawozie? Mianowicie kukurydza jest rośliną ciepłolubną, w związku z czym, co bardzo dobrze widzimy w tej chwili na polach, w sytuacji kiedy jest obniżenie temperatury, jest to szczególnie we wczesnych fazach wzrostu kukurydzy, występują zahamowania pobrania fosforu. Wówczas następuje również zahamowanie wzrostu roślin, w konsekwencji czego bardzo często widzimy takie specyficzne antocyjanowe przebarwienia na liściach. Dlatego też jako antidotum na tego typu zjawiska mamy nawóz Yara Vita kukurydza, który to ma stanowić zastrzyk energii dla rośliny. Fosfor w nim zawarty jest bardzo szybko pobierany przez roślinę i wspomaga optymalny wzrost roślin, przeciwdziała po prostu tym niekorzystnym zjawiskom. Oczywiście w naszym składzie tego nawozu Yara Vita kukurydza jest również cynk. Cynk jako mikroelement niezbędny przy produkcji roślin. W szczególności tutaj mówimy oczywiście o kukurydzy. Jako istotna kwestia jest to, że nasze nawozy Yara Vita można mieszać z innymi środkami ochrony roślin, można również mieszać z siarczanem magnezu czy z mocznikiem. Kolejna propozycja do nawożenia dolistnego kukurydzy to dla tych osób, dla tych rolników, którzy lubią nawozy jednoskładnikowe. Posiadamy również nawóz Yara Vita Cynk F, który to oprócz tego, że cechuje się bardzo dobrym wchłanianiem cynku przez kukurydzę, dodatkowo jest nawozem bardzo silnie skoncentrowanym, mianowicie w jednym litrze mamy aż 700 gramów cynku. Nawożenie dolistne ziemniaków. Firma Yara Poland posiada oczywiście bardzo skrupulatnie dobrane nawożenie nawozami dolistnymi ziemniaków. Podstawowy produkt, który proponujemy do nawożenia dolistnego ziemniaków, jest to produkt Yara Vita Ziemniak lub jego odpowiednik Yara Vita Combifos. Jest to produkt, który w swoim składzie zawiera fosfor, potas, magnez, cynk i mangan. Fosfor jest to składnik, który w przypadku produkcji ziemniaków jest niezwykle istotny. Badania naukowe, a także doświadczenie rolników wskazały, że aplikacja dolistna fosforu przyczynia się do zwiększenia liczby bulw, pod rośliną, a także zwiększenia wypełniania tych bulw, w związku z czym ten fosfor mamy w składzie Yara Vita Ziemniak, jest go aż 440 gramów. Kolejne istotne składniki to mangan i cynk. Mangan i cynk w ziemniakach mają zmniejszać porażenie chorobami zarówno naci, jak i bulw ziemniaka. Istotne przy produkcji ziemniaka jest to, że nasze produkty Yara Vita Ziemniak można mieszać z innymi środkami ochrony roślin. Tutaj wiadomo, że w przypadku oprysków na zarazę ziemniaczaną czy na przykład na stonkę ziemniaczaną nie ma problemu z mieszalnością tego produktu. Dodatkowo w sytuacjach, kiedy występuje takie zapotrzebowanie, posiadamy również nawozy ze składnikami, z jednymi składnikami. Jest to Yara Vita Safe K, czyli bezpieczny potas dawkowany na ziemniaki, oraz Yara Vita Mangan, który w razie zapotrzebowania czy wystąpienia niedoboru manganu można również śmiało pryskać na rośliny. Karolina Frąckowiak-Pawlak, firma Yara Poland.